Witam piratów i piratki na moim kanale. W tym poradniku Mutiny powiem, gdzie zmienić nazwę w grze i wygląd. Zacznijmy od nazwy. Są dwa sposoby, żeby to zrobić. Pierwszy jest taki. Wchodzimy w ikonkę plecaka. Naciskamy na pióro przy nazwie. Oczywiście. Jeśli w ogóle jeszcze nazwy nie zmienialiście, to macie za darmo zmianę. Jeśli to zrobiliście, to zmiana nazwy kosztuje 25 monet. Możemy to sprawdzić od razu. Napiszemy byle co. Tu piszę. Potwierdź zmianę nazwy. Chcesz wydać monetę, aby zmienić nazwę swojej postaci na ikę? Koszt przedmiotu 25 monet. To jest prawda. Drugi sposób jest taki. Idziemy do przystojniaka Ricardo na statku kupieckim i na takiej samej zasadzie jest, co na pierwszy sposób, zmiana nazwy w grze. Oczywiście. Możemy to sprawdzić dla moich widzów. I widzicie, pióro jest u niego też. Piszemy byle co. Też jest 25 monet, widzicie. U niego też można zmienić wygląd. Tak. Za wygląd zmianę postaci nie. Za wygląd tutaj można, płacimy za monety. Oczywiście możemy zmienić kolor włosów, kolor skóry, brody, włosów, twarz, możemy zmienić płeć nawet. Kto jak chce. Może zmienić, możemy nawet losowo dać. Nawet możemy mężczyznę losowo. Płacimy za monety oczywiście tutaj. Jeśli macie jakieś pomysły na poradniki, piszcie proszę w komentarzach. Jeśli się taki poradnik spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale i do zobaczenia niebawem. Cześć!